Cześć biegaczki i biegacze. Jak co roku SklepBiegacza wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku mamy do wylicytowania wyjątkową rzecz. Jeden z odcinków mojej biegowej historii. Osoba, która wylicytuje najwyższą kwotę, będzie bohaterem tego odcinka. Przyjedziemy do Ciebie i nagramy Twoją biegową historię. Licytujcie, bądźcie hojni, bo to szczytny cel. Do zobaczenia na biegowych ścieżkach.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz nagramy, bo...
Kurczę, to jest trudne pytanie.
Uwielbiam łóżko, czyli dobry sen.
A poza tym kawa i kupa.
Ja mam dawać rady? Jestem zbyt młody, żeby komuś dawać rady.
A może dlatego, że już jestem stary.
Twoje... Co to było?
Kurde, przepraszam Was, ale <laughs> już nie mogłam.